No, kolejna Toyota Avensis, no aż staje się to nudne. Chyba przyszedł czas na te lampy. I wszystkie z tym samym problemem. Światłowód słabo świeci. Ja już wiem dlaczego, ale za chwileczkę Wam pokażę, jak to będzie rozebrane. Już jest lampa rozebrana. Jeżeli chodzi o ten światłowód, jest po prostu spalony pod wpływem wysokiej temperatury samego modułu. Przypala się tutaj. Słuchajcie, co z takim światłowodem spalonym? W wielu modelach, również w Toyocie, co robią ludzie? Skracają to, polerują, szlifują, jednak to tak naprawdę nigdy nie jest jak w oryginale, bo nie uzyskamy idealnej przejrzystości. Mało tego, ten światłowód już jest w innej odległości od, od źródła światła, bo jest dalej i, i przez to zawsze będzie różnica e, tego światła, mocy tego światła, barwy, jak w oryginale. <laughs> Dlatego my robimy coś innego. Wymieniamy światłowód na całkowicie nowy. Zobaczcie, to jest nowy światłowód. Do Avensisa jeszcze mamy części, żeby zrobić około osiemset takich lamp, także spokojnie na kilka lat starczy. Ale dostaniesz u nas nowy światłowód, nienaprawiany, oryginalny, nowy. Zamieniamy, zamiast tego uszkodzonego dostajesz nowy. Słuchajcie, co z takim światłowodem spalonym? W wielu modelach, również w Toyocie, co robią ludzie? Skracają to, polerują, szlifują, jednak to tak naprawdę nigdy nie jest jak w oryginale, bo nie uzyskamy idealnej przejrzystości. Mało tego, e,